Liczby przeciwne. Liczby przeciwne to po prostu takie liczby, których suma równa się zero. Na przykład minus pięć dodać pięć równa się zero. Inaczej mówiąc, są to liczby o przeciwnych znakach. Co to oznacza? Jeśli jedna liczba ma przed sobą minus, to druga musi mieć plus i odwrotnie. Zauważcie, że jeżeli przed liczbą nie ma znaku, to tak naprawdę jest tam plus, po prostu go nie zapisujemy. Liczby z takim niewidocznym plusem to liczby dodatnie, a liczby z minusem to liczby ujemne. Uwaga! Ten plus informuje nas tylko o tym, że będziemy dodawać liczby. Nie jest informacją o tym, czy liczba jest dodatnia. Liczby przeciwne bardzo łatwo znaleźć za pomocą osi liczbowej. Mamy tutaj zero, które wyznacza nam środek osi. Zauważcie, że przesuwając się w prawo o jedną jednostkę, mamy liczbę dodatnią jeden, natomiast przesuwając się od zera w lewo o jedną jednostkę, mamy minus jeden. Te liczby leżą w takiej samej odległości od zera. Tak samo tutaj. Liczba dwa leży w takiej samej odległości od zera, co minus dwa. Liczba trzy w takiej samej odległości od zera, co minus trzy i tak dalej. Jest to więc kolejny sposób na wytłumaczenie, czym są liczby przeciwne. Leżą w takiej samej odległości od zera na osi liczbowej. Jeśli jeszcze Wam mało, oto kolejny sposób na znalezienie liczby przeciwnej. Wystarczy pomnożyć daną liczbę przez minus jeden. Liczba sześćdziesiąt dwa pomnożona przez minus jeden równa się minus sześćdziesiąt dwa. A więc liczba minus sześćdziesiąt dwa jest liczbą przeciwną do liczby sześćdziesiąt dwa. Natomiast jeśli chcę znaleźć liczbę przeciwną do minus sześćdziesiąt dwa, to również mnożę ją przez minus jeden i uzyskam wynik sześćdziesiąt dwa. Tak więc liczbą przeciwną do minus sześćdziesiąt dwa jest sześćdziesiąt dwa. Zwróćcie uwagę, że wykorzystaliśmy tutaj następującą zasadę. Jeżeli mnożymy liczbę dodatnią przez liczbę ujemną, otrzymujemy liczbę ujemną. Natomiast jeżeli mnożymy liczbę ujemną przez liczbę ujemną, otrzymujemy liczbę dodatnią. Ciekawostka, czy może raczej zagadka? Co z liczbą zero? Jaka liczba jest liczbą przeciwną dla zera? Ponieważ zero nie jest ani liczbą dodatnią, ani liczbą ujemną, jego liczbą przeciwną jest po prostu zero. I to by było na tyle. Proste, prawda? Nie martwcie się, jeżeli od razu wszystkiego nie zapamiętaliście. Możecie odtworzyć sobie ten filmik jeszcze raz i jeszcze, aż nabierzecie pewności, że już wszystko jasne. Trzymajcie się i do usłyszenia.